Magda Gorożankin-Masłocha, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia R S C, a dziś mam przyjemność rozmawiać z przedstawicielkami sztabu WOŚP Skierniewice. Helena Ablewska, szefowa sztabu, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Karolina Sabina, koordynatorka do spraw wolontariuszy Skierniewickiego Sztabu, dzień dobry.
Dzień dobry, siema.
No właśnie, powinnam zacząć od siema, ale to już Karolina tutaj narzuca nam tryb wośpowy tak zwany, ponieważ dziś dwunastego listopada i dziś właśnie rozpoczyna się rejestracja wolontariuszy. Ale zanim przejdziemy do tego, jak zostać wolontariuszem WOŚP-u, to powiedzmy o trzydziestym czwartym finale i o celu, bo co roku ten cel jest inny i mam wrażenie, że co roku zaangażowanie jest znacznie większe. I nie wiem, czy to wynika z hasła i celu właśnie, czy z takiej po prostu potrzeby ludzkiej, że chcemy grać.
Oczywiście, że ma cel. Każde działanie musi przyświecać jakiś cel, żebyśmy mieli drogowskaz, a myślę, że ten jest równie ważny jak i z poprzednich edycji. Orkiestra zagra, by wesprzeć diagnostykę i leczenie pacjentów ze schorzeniami gastroenterologicznymi, a przyświecać nam będzie hasło Zdrowe brzuszki naszych dzieci.
Z roku na rok odnotowujemy rekordy. Albo u nas w sztabie, albo ten rekord światowy, no bo orkiestra nie gra tylko i wyłącznie w Polsce. Obserwujecie, że mieszkańcy chętniej na przykład biorą udział, kiedy mowa jest o dzieciach, czy nie ma to większego znaczenia?
Myślę, że nasi mieszkańcy wspierają tak naprawdę każdą grupę społeczną i nie ma to znaczenia, czy to dzieci, seniorzy, czy osoby po prostu w wieku średnim.
W tym roku gramy dla zdrowych brzuszków. Mam nadzieję, że te brzuszki też dwudziestego piątego stycznia będą pełne, jak wyruszą w trasę. No i pytanie, ile tych brzuszków, czyli ilu wolontariuszy wyruszy dwudziestego piątego stycznia przyszłego roku na ulicę Skierniewic i nie tylko Skierniewic, bo wiemy, że wolontariusze pojawiają się wszędzie, nawet tam, gdzie się ich nie spodziewamy. Ile miejsc macie gotowych?
Miejsc dla wolontariuszy mamy dosyć sporo, bo aż sto czterdzieści, ale mimo że wydaje się to sporo, to tak naprawdę miejsca co roku rozchodzą się coraz szybciej, dlatego zachęcamy do rejestracji od dzisiaj. Od dzisiaj rusza nasza rejestracja. Zarejestrować można się bardzo łatwo, ponieważ wystarczy wejść na stronę i wolontariusz kropka wośp kropka org kropka p l i wypełnić bardzo prosty formularz ze swoimi danymi. Ważną informacją jest to, że mogą się rejestrować nie tylko osoby pełnoletnie, ale również osoby młodsze pod nadzorem swojego opiekuna prawnego.
Czy z roku na rok widzicie, że jest dużo więcej młodych osób, które chcą kwestować, czy jednak ci starsi, koło trzydziestki, też się angażują?
Myślę, że przekrój naszych wolontariuszy, jeżeli chodzi o wiek, jest naprawdę bardzo duży, bo są to i malutkie dzieci, i dorośli, i seniorzy, więc wszyscy pomagamy.
Jak będzie można jeszcze pomóc w tym roku? Bo sto czterdzieści miejsc wydaje się dużo. Wiemy, że to zazwyczaj rozchodzi się w kilka dni I później jest taki żal, że nie zdążyłem. Ale Sztab Skierniewicki przygotowuje wiele działań, w które myślę każdy z nas może się w jakimś stopniu zaangażować. Planujecie już, co robić w ostatnią niedzielę stycznia?
Oczywiście to nie tylko jest dwudziestego piątego stycznia, czyli finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale również działamy od soboty, czy na Meczu Serc, czy na biegu Policz się z cukrzycą. Tych wydarzeń jest wiele, wiele innych, ale będziemy stopniowo informować Was na naszym Facebooku. Sztab WOŚP Skierniewice.
Czy takie akcje, które już gdzieś na stałe, myślę, wpisały się w Skierniewicki Sztab WOŚP-u i w ogóle w to skierniewickie granie też będą? Mam tu na myśli na przykład Malujemy Sercem.
Oczywiście już razem współpracujemy, mamy plan i będziemy wspólnie działać.
A jeśli mowa o współpracy, to kto jeszcze dołączy do naszego skierniewickiego sztabu? Bo wiem z doświadczenia, to nie jest mój pierwszy finał z wami, że potraficie zjednać sobie naprawdę i wiele instytucji, i, i wiele fundacji, i stowarzyszeń, które chętnie włączają się w działania, ba, czasem wymyślają takie rzeczy, do których was muszą przekonać.
Naszym najważniejszym współorganizatorem jest Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, bo to dzięki nim nasz finał może być na taką skalę zorganizowany i za co jesteśmy bardzo wdzięczni, ale to nie tylko jest ta instytucja. Mogę wymieniać naprawdę godzinami, ile jest ich, ale myślę, że sukcesywnie z każdą audycją będziemy odkrywać nasze karty.
Tajemniczo zabrzmiało. Do finału, no jakby nie patrzeć, ponad miesiąc, a nawet prawie dwa miesiące, bo spotykamy się w połowie listopada, finał pod koniec stycznia. Czy, do, czy przez ten czas mieszkańcy już mogą jakoś się angażować? Czy mogą się do was zgłaszać, że mają jakiś pomysł na akcję, mają pomysł na, na wydarzenie, po prostu chcą dać cząstkę siebie do tego finału? Jesteście otwarte na nowe osoby, na nowe współpracę? Czy już to grono jest zamknięte?
Oczywiście jesteśmy bardzo otwarci na jakiekolwiek współpracę, chętnie przyjmiemy każdy nowy pomysł, także zachęcamy do kontaktu z nami, czy to telefonicznego, czy przez właśnie Facebooka naszego sztabu. Jesteśmy otwarci i czekamy na wasze propozycje.
Chcemy jak najbardziej urozmaicać co roku nasze wydarzenie, żeby oczywiście przyświecał nam ten główny cel, ale też i były dodatkowe, atrakcyjne wydarzenia.
Czy macie już taką listę wolontariuszy, która tylko czeka na odpalenie strony, że to już ten moment i sto miejsc nagle jest zajętych na przykład przez harcerzy?
Rejestracja jest dostępna dla wszystkich. Oczywiście, że mamy takich naszych stałych wolontariuszy, którzy tak naprawdę co roku, gdy tylko ruszy rejestracja, od razu pojawiają się w naszej bazie. Tak, owszem, jest to bardzo dużo harcerzy w różnym wieku. Gdy tylko rejestracja ruszy, zapełniają oni bardzo dużo miejsc, także Walczymy o miejsca, moi drodzy.
Jak słyszymy, każdy może zostać, zostać wolontariuszem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, jednak żeby to zrobić, warto też się zapoznać z wszelkimi dokumentami potrzebnymi do tego, żeby zostać wolontariuszem. Bo my o tym co roku mówimy, że to nie jest tak, że wystarczy założyć identyfikator na szyję i ruszyć w drogę. Trzeba spełnić też określone warunki i tu mam na myśli osoby niepełnoletnie, które chcą zostać wolontariuszem, ale muszą mieć zgodę.
Oczywiście, osoby niepełnoletnie jak najbardziej zapraszamy do udziału w naszym finale jako wolontariusz, ale muszą one zgłosić się razem ze swoim opiekunem prawnym i będzie on wymagany nie tylko podczas rejestracji, żeby potwierdził dane swojego dziecka, ale również podczas kwestowania, dlatego że dbamy o bezpieczeństwo naszych wolontariuszy.
Rejestracja wolontariuszy, których będziemy mogli spotkać z puszkami, rusza już dziś. Czy dziś też tradycyjnie rusza puszka stacjonarna, tak zwana puszka firmowa? I ile tych puszek jest w bazie skierniewickiej?
W tym roku jest ich dość niewiele, bo jest ich dwadzieścia, a również mogą się zgłosić instytucje, jak i firmy. Zachęcamy. Trzeba wejść na stronę w w w kropka i wolontariusz kropka wośp kropka org kropka p l i założyć konto, tak jakby chciałoby się być wolontariuszem, tylko zazna-, zaznaczamy, że chcemy posiadać puszkę stacjonarną albo e-skarbonkę.
Jeżeli ktoś nie jest w stanie wesprzeć naszej zbiórki poprzez zbieranie do puszki tekturowej, jest również możliwość założenia elektronicznej eskarbonki i wtedy możemy zbierać pieniążki również online.
Wszelkie rozliczenia i tak idą na główny konto finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc dzięki takiej eskarbonce można zbierać chyba na całym świecie, nie tylko w Polsce. A co ze szkołami?
Szkoły również mogą założyć swoją puszkę stacjonarną. Jak najbardziej ważne jest to, aby puszka znajdowała się w miejscu takim jak sekretariat, gdzie jest osoba, która będzie odpowiedzialna za tą puszkę i pilnowała ją, żeby nic się nie stało.
Z doświadczenia i z poprzednich lat zauważacie, że szkoły chętnie biorą udział w, właśnie w takiej formie, czy jednak większy nacisk kładziony jest na to, żeby wolontariusze fizycznie pojawiali się w mieście, a może sięgają po eskarbonkę?
Szkoły bardzo chętnie biorą udział w finale, nie tylko zbierając pieniądze do tej puszki stacjonarnej, ale również poprzez przekazywanie na przykład różnych fantów na nasze licytacje, poprzez włączanie się w akcję Malujemy Sercem, czy organizowanie różnych przedsięwzięć po prostu u siebie w szkołach, które wpływają jakoś na finalną kwotę naszej zbiórki.
Spodziewacie się, że dzisiaj zamkniecie też rejestrację, czy jednak dajecie te kilka dni?
Myślę, że jest szansa, że zamkniemy tą rejestrację jeszcze dziś, ale może uda się jeszcze przetrzymać kilka miejsc na kolejne dni.
W takim razie będziemy bacznie obserwować portal, przez który można się zalogować. Z wami będziemy w nieustannym kontakcie co do informowania o tym, czy miejsca jeszcze są dostępne Czy trzeba walczyć w przyszłym roku o to, żeby zostać wolontariuszem? Przypomnijmy jeszcze raz adresy, gdzie można się zarejestrować i wasze media społecznościowe, gdzie można obserwować i dowiadywać się na bieżąco, co będzie się działo podczas trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Aby zarejestrować się jako wolontariusz lub zarejestrować swoją puszkę stacjonarną, należy wejść na stronę w w w kropka i wolontariusz kropka wośp kropka org kropka p l.
Oraz zapraszamy na nasze media społecznościowe, na naszego Facebooka Sztab WOŚP Skierniewice.
Tam Państwa zapraszamy. Zapraszam również na media społecznościowe Radia R S C, ponieważ, no, jak to już Karolina zaczęła od siema, to jest znak, że zaczynamy wośpowe granie. Listopad, grudzień i styczeń na pewno na osiemdziesiąt osiem i sześć F M będziecie słyszeli najświeższe i najważniejsze informacje dotyczące trzydziestego czwartego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Za dzisiejszą rozmowę Wam bardzo dziękuję i myślę, że za chwilę ustalimy terminy kolejnych spotkań. Tak więc do usłyszenia i do zobaczenia.
Siema!
Siema!